Dzień dobry, drodzy Państwo. Ja nazywam się Oliwia Piaseczna i dzisiaj w naszych Asach Oratorium witamy się z Justyną Klisz. Dzień dobry.
Cześć, cześć wszystkim.
Słuchaj, Justyna, mamy do Ciebie kilka pytań. Przede wszystkim, jak się dzisiaj czujesz?
Dzisiaj się czuję dobrze, bardzo dobrze.
Dobra, i słuchaj, od ilu lat jesteś w oratorium?
Jako uczestnik to pewnie od pierwszej klasy podstawówki, co było dosyć dawno, ale jako animator tak od 2014 roku.
Okej, czyli już trochę czasu jesteś tutaj u nas.
Tak, tak.
Czyli można powiedzieć, że masz pewne doświadczenie nabyte.
Myślę, że tak.
Dobra, i słuchaj, czy chciałaś być od dziecka animatorem, czy to jakoś z czasem się wykształciło?
Myślę, że od dziecka, jak przychodziłam jako uczestnik, obserwowałam animatorów, którzy prowadzili mi grupy i miałam takie myśli, że no chciałabym być taka jak oni, też prowadzić grupy, też przebywać w oratorium i się rozwijać.
Czyli jak wyglądała twoja taka droga animatora, tak w skrócie?
Tak w skrócie. No najpierw podziwiałam innych animatorów, będąc uczestnikiem, później zaczęłam formację, także też z innymi osobami się uczyłam, jak być animatorem, formowałam się, jeździłam na szkołę animatora, no później dostałam krzyż animatora i jestem tutaj dalej i teraz mam nadzieję, że rozwijam innych.
Okej, czyli uważasz, że to jest takie zajęcie opłacalne dla młodych ludzi?
Myślę, że opłacalne pod kątem ubogacenia samego siebie, bo oratorium jednak daje dużo możliwości rozwijania się i duchowego, i pod kątem nabywania nowych umiejętności, nowych przyjaźni.
Okej, a co ci dało jakby oratorium?
Myślę, że dało mi przyjaciół, bo jest tutaj taka grupa, dzięki której można się zaprzyjaźnić z innymi ludźmi, mieć w nich oparcie, ale też dało mi pewnie rozwinięcie siebie samej, bo jak przyszłam tutaj na początku, to byłam mocno nieśmiała, mocno taka z tyłu, a teraz myślę, że po tylu latach jednak już jestem w stanie powiedzieć coś, tak wyjść przed wszystkich, więc to generalnie co mi dało.
Okej, a masz jakieś wzory u nas w oratorium? Czy to byli animatorzy bardziej, czy może ktoś z duchownych?
No myślę, że i z tej grupy, i z tej grupy na pewno byli księża, na których patrzyłam też i myślałam, że no naprawdę działają dobrze, widać, że no lubią to, co robią, pasjonuje ich to i też chciałabym mieć taką pasję w działaniu. Ale jak byłam młodszym animatorem, też byli animatorzy, na których patrzyłam i podziwiałam ich za to, że zawsze są w oratorium, zawsze są chętni do pomocy, nie odrzucą cię, są dla ciebie otwarci i no chciałam być taka jak oni.
Dobra, i słuchaj, i jakbyś mogła coś przekazać animatorom, takim osobom, które myślą, aby zostać animatorem, to co byś mogła im powiedzieć?
Żeby się nie bali, bo wiadomo, że bycie w oratorium, w instytucji kościelnej, można powiedzieć, nie jest dla wszystkich łatwe pod kątem ludzi, których mi się otaczają, ale myślę, że jeżeli ktoś bardzo chce i bardzo chce tu działać, to nie powinien się bać po prostu.
Dobra. Dziękujemy bardzo Ci za wywiad i do zobaczenia, widzowie, za tydzień w kolejnym odcinku Asów Oratorium.
Dziękuję bardzo.
Pa, pa!
Cześć!